Witajcie, moje kochane. Ja dzisiaj przychodzę z takim tematem, który ostatnio mi się urodził na różnych sesjach, na warsztatach, że chcemy zmiany, <laughs> my ludzie, a my kobiety, akurat głównie rozmawiam z kobietami, my kobiety chcemy zmiany, ale nie chcemy nic zmienić. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że czasem tak jest, że mówimy o tym, no tak, ja bym chciała, żeby moja relacja wyglądała inaczej, ja bym chciała innej pracy, ja bym chciała mieć inne relacje z moimi dziećmi, chciałabym inaczej z nimi rozmawiać. Cała lista różnych rzeczy, które chcemy, żeby były inne, ale chcemy, żeby to przyszło w jakiś cudowny sposób z zewnątrz. Czyli gdzieś po tekście jest, to ten partner ma się zmienić, nie wiem, może spłynie na mnie jakieś objawienie, zacznę inaczej sama z siebie z tymi dziećmi rozmawiać, zacznę inaczej się właśnie komunikować na przykład z partnerem, ale jak przychodzi co do czego, to tak naprawdę nie chcemy nic puścić. Trzymamy kurczowo się naszych starych przekonań, nawyków, zachowań, działamy z automatu. I często na sesjach, gdy zaczynamy mówić właśnie o jakimś problemie, to pojawiają się słowa, <clears throat> ale ja już tak mam, ale ja to mam z domu, albo mnie tak, ja się tak od matki nauczyłam. No i ja wtedy pytam, no i co w związku z tym? Już do końca życia będziesz tak robić, bo się 30-50 lat temu tak nauczyłaś? Zobaczcie, żeby pójść do nowego, żeby nauczyć się robić coś w nowy sposób, odczuwać w nowy sposób, zachowywać się w nowy sposób, my musimy puścić stare. Ja kiedyś użyłam takiego porównania do fotela. Miałam fotel, który stwierdziłam, że już jest stary, zużyty, trzeba mu wymienić obicie, trzeba go po prostu odrestaurować, tak? Ale nie wystarczyło pomyśleć sobie, no dobra, to ja chcę, żeby on był nowy, żeby on inaczej wyglądał. No nie wystarczyło. Trzeba było najpierw zrzucić, tak? Zdjąć całe stare obicie. Trzeba było pójść do sklepu i wybrać nowe obicie. Trzeba było zawieźć fotel do tapicera, żeby on te wszystkie stare bebechy, stary materiał wyrzucił i obił ten fotel nowym materiałem. Czyli trzeba było coś wyrzucić, coś pożegnać, coś zmienić, żeby pójść po to nowe. A my nie chcemy przejść tego procesu. Nam się wydaje, że samo nasze chcenie spowoduje, że coś się zmieni. Zobaczcie, to jest taka trochę naiwność dziecka, nie? Trochę takie myślenie magiczne. To jak ja teraz usiądę i będę myśleć, jak ja chcę zmienić właśnie czy moją relację, czy pracę, czy w ogóle chcę zacząć inaczej żyć, może zdrowo się odżywiać. I ja będę o tym myśleć, to to się w jakiś cudowny sposób objawi w moim życiu. I tym, co najbardziej nas trzyma, to jest niezgoda na puszczenie starego. Niezgoda na puszczenie starego. Co mam na myśli? Kurczowo trzymamy się właśnie przekonań, kurczowo trzymamy się jakiegoś obrazu siebie. A tak naprawdę, żeby zmiana się wydarzyła, my musimy zajrzeć w siebie. My musimy zobaczyć, gdzie być może mój sposób myślenia, jakieś przekonania na swój temat, czy innych ludzi, jak to nas stopuje. Bo zobaczcie, jeżeli na przykład ja mam przekonanie, że bardzo głębokie najczęściej, że mężczyźni zawodzą, to jest mój case. Całe lata wszystkie kobiety w moim rodzie mają takie przekonanie, że mężczyźni zawodzą. I chciałam stworzyć już inny, nowy związek, to najpierw musiałam wyczyścić, pożegnać to przekonanie, bo z takim przekonaniem nigdy, przenigdy nie stworzyłabym nowego związku. Bo wchodząc nawet w każdą nową relację z przekonaniem, że mężczyźni zawodzą, a nasz mózg, nasza podświadomość zrobi wszystko, żeby udowodnić nam to, w co wierzymy, miałabym jak na bank, że ten mężczyzna mnie też zawiedzie. A najczęściej jeszcze sama go do tego popychałam. Podświadomie oczywiście. I my wszystkie to robimy. Ja zrobię lepiej, ty się nie znasz. No tak, ja muszę sobie ze wszystkim sama radzić. No tak, ciebie nigdy nie ma, kiedy ja ciebie potrzebuję. Tylko że nie widziałam, że nie poprosiłam o pomoc, nie powiedziałam, że jest mi z czymś trudno, czekałam, aż się domyśli, chciałam udowodnić, że jestem taką dzielną dziewczynką, bo że ja sobie poradzę, że ja nie będę tu się zniżała, żeby prosić o pomoc. I teraz ja mogłam nawet chcieć z całego serca innego, karmiącego, fajnego związku, ale nie puszczając tego starego przekonania, nigdy bym go nie stworzyła. I to jest właśnie o tym, że żeby prawdziwa gotowość pójścia po coś nowego, obojętnie jakiego obszaru życia to dotyczy, jest związana z tym, że najpierw musisz zmienić swoją świadomość, poszerzyć, zmienić, czyli przekonania właśnie na swój temat, na temat świata, na temat mężczyzn, kobiet, powinności, czegokolwiek i zmienić swoją energię. Co mam na myśli mówiąc energię? Ano to, że każda nasza emocja ma swoją określoną wibrację, określoną częstotliwość. I już pewnie znacie słynne prawo przyciągania, które trochę jest czasem nie do końca dobrze rozumiane, ale generalnie chodzi w nim o to, że podobne przyciąga podobne. I teraz sama odpowiedz sobie na pytanie, czy gdy jesteś w lęku, w narzekaniu, faceci to świnie, jestem do niczego, nic mi się nie uda, rząd mnie okrada, ludzie to oszuści, <laughs> czy jeszcze cokolwiek innego. Jeżeli jesteś w takich wibracjach, to co przyciągniesz? Jeśli podobne przyciąga podobne, co przyciągniesz? No właśnie. I potrzebne są więc właśnie te dwa czynniki do zmiany. Zmiana twojej świadomości, czyli systemu przekonań, oprogramowania, wzorców rodzinnych, bo moja matka to zawsze tak robiła, to ja też tak robię, albo nawet podświadomie. Matka zawsze właśnie traktowała, nie wiem, męża jak kapcia, jak pantoflarza, to ja siłą rzeczy też idę tym tropem i też cały czas będę go pouczać, karcić, tak? Cały czas mieć do niego jakieś pretensje, czyli muszę całe swoje oprogramowanie poszerzyć, zobaczyć, czy to, w co wierzę, jest na pewno prawdziwe, ale ważniejszym pytaniem nawet jest nie to, czy to jest prawdziwe, bo najczęściej nie jest prawdziwe, ale to już jest mniej ważne. Ale ważniejsze pytanie brzmi, czy to oprogramowanie mnie wspiera? Jeżeli jakieś przekonanie mnie nie wspiera, czyli na przykład mam przekonanie, że dobra matka to się musi poświęcić dla dzieci. Po pierwsze, to jest nieprawdziwe, bo dzieci chcą mieć szczęśliwą matkę, ale już abstrahując od tego, czy to przekonanie mnie wspiera? Myślę, że raczej nie. Raczej jestem udręczoną, umęczoną matką, męczennicą, matką Polką, która będzie swoje potrzeby stawiała na końcu ogonka, która nie będzie o siebie dbała, nie będzie dla siebie ważna. I przekaże taki wzorzec swoim dzieciom. W tym więc kontekście, w tym sensie, to przekonanie dla nikogo nie jest dobre. Więc rozpatruj swoje przekonania Pod tym kątem, czy one cię wspierają, czy one sprawiają, że robisz coś dobrego w swoim życiu. Bo przekonanie na przykład i tak mi się nie uda, no to jest oczywiste, że ono cię w niczym nie wesprze. Zresztą w dodatku jest nieprawdziwe, bo gdyby ci się nic w życiu nie udawało, to raczej by cię tu nie było, już byś pewnie nie żyła. Tak? Więc najpierw praca ze świadomością, z przekonaniami, nawet nie najpierw, może być jednocześnie. I druga rzecz, praca nad swoją energią, czyli emocje, to co czujemy, czym się karmimy, czy ciągle przebywamy z narzekaczami, którzy nas ciągną w dół, czy ciągle słuchamy wiadomości ludzi, którzy mówią, Boże, co to będzie, to już w ogóle kryzys, inflacja, wcześniej była pandemia, wszystkie plagi egipskie, tak? Czy będąc w takich wibracjach, w takich emocjach, jesteś w stanie coś zmienić? Jesteś w stanie mieć dobre życie? Jesteś w stanie budować coś nowego? Sądzę, że nie. I co roku w styczniu prowadzę taki program warsztatowy, 3-tygodniowy, Gotowe na nowe. Nie bez powodu więc dzisiaj też o tym mówię, bo ten program jest właśnie o tym, że żeby być gotowym na nowe, jeżeli mam być gotowa na nowe, to muszę najpierw pożegnać w sobie stare. Pożegnać to, w co latami kurczowo wierzyłam, ale nic dobrego mi to nie przyniosło. Ja muszę to zobaczyć w sobie, że przekonanie, że do niczego się nie nadaje, albo że jestem jakaś gorsza, albo że jestem niewystarczająca, więc się muszę bardziej postarać, albo że wszyscy mężczyźni zdradzają. Czy to wszystko sprawi, że ja zbuduję nowe, dobre życie? A to nowe może przyjść w każdym momencie. W każdym momencie masz szansę zacząć od nowa. Uwierz mi, że tak jest. Bo sama przeżywałam to kilka razy, kiedy wydawało mi się, że moje życie się skończyło, kiedy przeżywałam naprawdę najgorsze rzeczy. Ale zdecydowałam, że nie poddam się, że chcę budować siebie na nowo, swoje życie, że chcę być szczęśliwa. I najpierw pierwszym krokiem jest zrobienie porządku. Zobacz, to tak jak robisz remont w domu. Jak chcesz zrobić remont, mieć pięknie na nowo wymalowany, nowy wystrój, musisz najpierw zrobić demolkę. Musisz najpierw pozrywać starą farbę, nie wiem, stare tapety, wyrzucić jakieś stare graty i najpierw jest syf, malaria, kiła i mogiła.
Po to, żeby uprzątnąć stare, to, co ci nie służy, to, co ci się nie podoba, to, czego już nie lubisz. Dokładnie tak samo robimy porządki tutaj. Jeżeli więc czujesz, że pewne schematy w twoim życiu się powtarzają, podobny typ mężczyzn, a nawet niekoniecznie podobny typ mężczyzn, tylko na przykład zawsze jesteś na drugim miejscu, albo w pracy zawsze trafiasz gdzieś na szefa, który cię nie docenia, który cię źle traktuje, albo ludzie cię oszukują, albo czujesz, że ciągle musisz komuś pomagać, poświęcać się dla kogoś, a dla ciebie nie ma czasu. Obojętnie co to jest, ale ciągle powtarza się to w twoim życiu. Skorzystaj z tych warsztatów, bo często my same po prostu nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. Jest potrzebna pomoc kogoś, kto pomoże ci to zobaczyć. Ja też z takiej pomocy korzystałam, bo wiecie, jak my jesteśmy w takim tunelu, to my nie widzimy, co my robimy. My, żeby poszerzyć swoją świadomość, potrzebujemy czasem mentora, potrzebujemy pomocy, który nam pokaże, który zada odpowiednie pytanie, który pokieruje, który pomoże te wysokie wibracje w nas wzbudzić, pomoże nam poczuć coś na nowo, doświadczyć czegoś na nowo, bo sama wiedza nie leczy, samo przeczytanie książki nie uleczy twojego życia. Nowe doświadczenie, nowe czucie, nowe emocje, nowa świadomość. <laughs> Także serdecznie Cię zapraszam. Startujemy znowu w tym roku ponownie, nie w tym, tylko w przyszłym, w 23 roku ponownie kolejna edycja warsztatów Gotowe na NOWE. Tutaj pod tym postem znajdziesz link do tych warsztatów, opinie z poprzedniej edycji. Być może znajdziesz jakiś kod dla siebie zniżkowy, także serdecznie Cię zapraszam, bo ten proces przygotowania się do wejścia z impetem w nowy rok musi chwilę potrwać. Dlaczego nasze postanowienia noworoczne tak krótko trwają? Tydzień, dwa, trzy i pod koniec stycznia nikt już nawet nie pamięta o postanowieniach noworocznych. Dlaczego? Dlatego, że one płyną z głowy. A bo muszę zacząć biegać, bo muszę się odchudzić, bo muszę zdrowo jeść, bo muszę się nauczyć języka. Takie postanowienia nie mają szans przetrwania. Prawdziwe intencje płyną z serca. Prawdziwa intencja to jest coś, co sprawia, że czujesz ekscytację, że czujesz radość, że czujesz ciepło w sercu. I to dopiero ta myśl plus emocja razem, to tworzy intencję, która ma taką siłę, że popłynie po prostu do nieba i ma szansę się zrealizować. Dlatego, że ta wibracja, ta częstotliwość, która nadaje jej ten pęd, to jest nasza emocja.
Nasze emocje, radość, ekscytacja, ciekawość, entuzjazm, to jest to, co pomoże ci nazwać, sformułować prawdziwe intencje, które pociągną cię do nowego. Ale to jest oczywiście cały proces, dlatego trwa 3 tygodnie i po tych 3 tygodniach, w trakcie nawet warsztatów, tak było poprzednio, już pewne intencje u dziewczyn zaczynały się realizować, więc jeżeli czujesz, że naprawdę chcesz coś w życiu zmienić, przyjdź, skorzystaj z tych warsztatów i popracujemy przez te 3 tygodnie i myślę, że to będzie najpiękniejszy prezent dla siebie na święta i najpiękniejszy początek nowego roku. Czekam na Ciebie.